To podatek tłuszczowy, podobnie jak podatek cukrowy działający, jak rozumiem.
Więc tak jest.
Za co ten podatek mielibyśmy płacić?
To są, dobrze, skomplikowana tutaj nomenklatura będzie, ale to są trzy klastry. Jeden tłuszczowo-sodowy, jeden cukrowy. W każdym razie...
Nie, proszę wybaczyć, jestem przeciętnym obywatelem, słyszę polityka lewicy, który mówi, będzie podatek tłuszczowy.
Okej. Aha.
Co to znaczy dla mnie jako przeciętnego obywatela?
To znaczy, że w produkty niezdrowe typu mrożone pizze, jakieś mrożone fast foody, typu chipsy, krakersy, typu słodzone napoje, zostaną objęte niezdrowa żywność, powiedzmy, zostaną objęte dodatkowym podatkiem.
Czyli ja jako konsument zapłacę za mrożoną pizzę więcej.
To jest jeden scenariusz. Jednak scenariusz, tak, właśnie, no tak, właśnie przypadek podatku, ale przypadek podatku cukrowego akurat pokazuje, że ten wzrost cen był początkowy, potem te ceny spadły, bo producenci okazało się, że woleli reformułować swoje produkty, czyli sprawiać, żeby było mniej cukru w coli, czy fancie, czy jakichkolwiek innych.
A jest jakiś inny? Wie pan, jak to wyglądało w przypadku podatku cukrowego? Widzi pan ceny napojów gazowanych słodzonych. Czyli wy zakładacie w swoim projekcie, że to producenci wezmą na siebie ten koszt.
Nie. Nie. Znaczy są dwa scenariusze. Jeden jest taki, że część producentów będzie formułować swoje produkty w bardziej zdrowy sposób. Drugi jest taki, że rzeczywiście podniosą ceny swoich napojów czy krakersów, mrożonych pizz. Okej. My mamy...
I dlaczego jako konsument podejrzewam, że ten drugi scenariusz się spełni?
Dobrze, powiedzmy, że drugi scenariusz jest pewny. Dla większości obywateli to jest obniżka 100-200 zł w składce zdrowotnej. Jeśli ktoś chce wydać je na niezdrową żywność, to ma dodatkową stówkę czy dwie w portfelu, ale to już na jego odpowiedzialność. Jak chce kupować droższe, niezdrowe produkty, to niech kupuje. My uważamy, że ten mądry jednak Polak stwierdzi, że lepiej sobie tą stówkę, dwie zostawić w kieszeni albo wydać na coś innego, niż na jakieś niezdrowe jedzenie i kupi za to zdrową żywność, więc to jest już odpowiedzialność, powiedzmy, Polaka, który będzie chciał jakiegoś wyboru konsumenckiego dokonać. Ma na to pieniądze. My uważamy, że on tego nie będzie robić, będzie to kształtować bardziej zdrowe postawy żywnościowe. Więc z jednej strony potem będziemy mniej musieli leczyć na przykład nadwagę, alkoholizm, jeśli chodzi o akcyzę, z środków Narodowego Funduszu Zdrowia, a z drugiej strony możliwe, że będziemy mieli więcej wpływów po prostu do budżetu z tego.
Żeby było jasne.